Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Kąt CAB trójkąta prostokątnego ACB ma miarę 30 stopni. Pole kwadratu DEFG wpisanego w ten trójkąt jest równe 4. Oblicz pole trójkąta ACB. Czyli zobaczmy, wiemy, że pole tego kwadratu ma 4 jednostki, czyli bok kwadratu to jest 2 na 2, czyli tu mamy 2, tu mamy 2 i tu mamy 2. Naszym zadaniem jest obliczyć pole trójkąta ACB, czyli tego dużego trójkąta. No i jak się za to zabrać? Musimy po prostu policzyć odcinek DA, CD, CG i GB. Jak tego dokonać? Tu mamy kąt prosty, tu jest 30, tu jest 90, czyli tu mamy 60 stopni. Teraz tak, tu mamy 90 stopni. Zauważmy, że ten kąt to też jest 30 stopni, bo te dwa kąty są odpowiadające. Czyli tutaj też mamy 60 stopni. Jeżeli tu jest 60, tu jest 90, to tutaj będziemy mieli 30, tu jest z kolei 60 i tu jest 90. Skąd wiem, że tu jest 60? Na przykład z tego, że suma kątów w trójkącie to jest 180, czyli 90 plus 30 120, czyli tu musi iść 60 stopni. No i do dzieła. Tak, tutaj mamy dwie jednostki, to mogę z sinusa policzyć odcinek DA. Oznaczmy go jako x, czyli sinus 30 stopni to jest to, co stoi naprzeciwko kąta do przeciwprostokątnej, czyli to jest 2 do x, czyli 1 druga to jest 2 do x, na krzyż mnożymy x to 4. Tutaj mamy 4. Teraz tak, tutaj mam 2, niech tu będzie jakieś powiedzmy y, tu niech będzie jakieś p. Teraz y mogę policzyć znowu z sinusa. Sinus 30 stopni to jest y do 2 przez analogię, czyli 1 druga to jest y do 2, na krzyż 2 to jest 2y, y to jest 1. Nasz y to jest tutaj 1. Teraz tak, jeżeli tu jest 1, tu jest 2, mogę p policzyć z Pitagorasa, albo mogę z kosinusa. I policzę z kosinusa. Kosinus 30 stopni to jest p do 2, czyli to do tego, czyli pierwiastek z 3 na 2, bo tyle wynosi kosinus 30 stopni, to jest p na 2, czyli widzimy, że p to jest pierwiastek z 3, prawda? To równa się temu. Dobra, idziemy dalej, czyli y już mamy, tu jest 1, tutaj mamy pierwiastek z 3, potrzebujemy jeszcze, powiedzmy, niech tutaj będzie jakieś z. Chociaż z nie, bo się zaraz z dwójką pomyli, niech tu będzie jakieś k. Jak policzyć k? K policzę jako na przykład kosinus 30 stopni. Znowu kosinus 30 stopni, czyli biorę dla tego kąta, to jest to, co stoi obok kąta, czyli 2, do tego, co stoi naprzeciwko kąta prostego, czyli do k. Kosinus 30 stopni to jest pierwiastek z 3 na 2, to jest 2 do k. Mnożymy na krzyż k, pierwiastków z 3 to jest 4, dzielimy przez pierwiastek z 3, k to jest 4 przez pierwiastek z 3, usuwamy niewymierność z mianownika, 4 pierwiastki z 3 przez 3 to jest nasze k.
Oj, tak brzydko się zapisało. No i co teraz? Pole naszego trójkąta prostokątnego to jest podstawa, czyli 4 plus pierwiastek z 3, 4 plus pierwiastek z 3 razy wysokość, czyli to plus to, czyli razy 1 plus 4 pierwiastki z 3 na 3 na 2. Czyli co otrzymujemy? Wymnóżmy 4 razy 1 to jest 4, dodać 4 razy 4 pierwiastki z 3 na 3, czyli to będzie 16 pierwiastków z 3 na 3. Pierwiastek z 3 razy 1 to jest pierwiastek z 3 i pierwiastek z 3 razy 4 pierwiastki z 3 na 3. Pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to jest 3. Z trójką w mianowniku się skróci, czyli będzie tutaj 4. I podzielić to wszystko na 2. Czyli mamy po uporządkowaniu 4 plus 4 to jest 8, dodać 16 pierwiastków z 3 na 3, dodać pierwiastek z 3. Zobaczmy, pierwiastek z 3 możemy zapisać jako 3 pierwiastki z 3 przez 3, tak żeby był wspólny mianownik, czyli będzie w sumie 19 pierwiastków z 3 przez 3 i to dzielimy na 2. I zobaczmy w rezultacie, co będziemy mieli. Ósemkę z dwójką możemy skrócić, czyli będzie 4, dodać 19 pierwiastków z 3 przez 3 razy 2, czyli przez 6 i taką odpowiedź tutaj zostawmy.